Trzecia część i ostatnia oglądania konferencji na Gamescom 2014. Czas na Electronic Arts. Enrique Iglesias! Nie, Andrew Wilson. Mówi, kochamy otwartą i szczerą konwersację. Ha, to jest ciekawa koncepcja. Każdy duży wydawca gier lubi rozmawiać z graczami. Słucha głównie wtedy, kiedy gracze mówią portfelami: cześć, nie kupię twojej gry. Teraz mam waszą uwagę, co? Hmm? Dragon Age Inquisition będzie miało wielki świat, 200 czarów i umiejętności, taką rozbudowaną kreację postaci. Szlacheckie wąsy potwierdzone. 200 czarów i umiejętności! Tak, powtórzyli to kilka razy. 200 czarów i umiejętności. Serio, nadal sprzedajemy gry liczbami? Popatrzcie na tego gościa. Jest takim twardzielem, że nie będzie się chował przed jakimś marnym deszczem. Rany boskie, ten trailer ma najbardziej typowe, epickie monologi w historii. Mamy tu wszystko. Ktoś się pyta, gdzie jest twój Bóg teraz? Ktoś rzuca, to się zakończy tutaj! A jakieś ponure zło z megalomanią żąda, abyśmy klęknęli przed naszym nowym Bogiem. Naprawdę, wszystkie te teksty się tu pojawiły. Titanfall dostanie nową paczkę map. Aaaa! Ponieważ tak bardzo nie mają o czym mówić, że zapowiadają DLC na konferencji. Kolejni. Fajny filmik z tego Titanfall. Szkoda, że połowa manewrów w stylu tytana rzucającego pilotem we wroga nie jest do wykonania w grze. NHL 15. Dobrze odwzorowane schodki na arenach. To mnie kupuje te schodki. I 9000 modeli kibiców, którzy są tłem. Kibice to jest jakaś nowa fiksacja EA Sports. No nie, teraz jeszcze Peter Moore dzieci mi Germanii, których nadal nie mam. Sims 4. Rany, przestańcie. To, że jesteście na terenie Niemiec, nie znaczy, że zaraz musicie robić Sima wyglądającego jak Angela Merkel. Chociaż zawsze lepsze to niż Hitler. Ha, mówią, że grają na żywo i pierwsze, co się dzieje po rozpoczęciu rozgrywki, to jedna z postaci upada martwa. Good game. Simsy to symulatory życia, dlatego przed domem Sima rośnie krowokwiat z ciastem do wabienia ludzi na końcu języka. Symulator życia! FIFA World dostanie aktualizację. Do pokazywania DLC dodali pokazywanie na konfie aktualizacji ekscytujące. FIFA 15. Nowe animacje, nowa sztuczna inteligencja dla bramkarzy. Bramkarzy? Jeszcze trudniej będzie wejść do klubu na dyskotekę. Star Wars The Old Republic dostanie, tak, zgadliście! Ekscytujące DLC! Gracze będą mieli swoje domki. Dzięki Downgate Electronic Arts dołącza do śpiewania piosenki ze starej reklamy gumy Mamba.
Wszyscy mają
Mobile.
Mam i ja.
To jest fascynujące, że ktoś pakuje pieniądze w produkcję czegoś równie mało interesująco wyglądającego jak kolejne łażone MMORPG nazwane Shadow Realms. Ale w trailerze jest czarny charakter mówiący: Wszystko umiera! Zacznijmy od ciebie. Rany boskie, uczył się tekstów od Schwarzeneggera w latach 80., Battlefield Hardline i wreszcie nieco więcej singla. Na przykład pojawia się zdradzony gliniarz, jakże oryginalne. Zadziwiająco dużo skradania i takedownów po zajściu wroga od tyłu. Czy ja nadal oglądam Battlefielda? Ale ci przeciwnicy to już widać, że są tak głupi jak smarowanie butów klejem, aby biegać po ścianach. I na scenie pada taki marketingowy tekst. Hardline to innowacja, głębia i stabilność. To znaczy innowacyjna zmiana skinów postaci z żołnierzy na gliniarzy i bandytów. Stabilność? Zaraz. Battlefield? Stabilność. Proszę, wybierz jedno. I już? Rany, wszystkie konferencje na Gamescomie kończą się brakiem mocnego akcentu. Miałem nadzieję, że zapowiedzą jeszcze jakiś DLC chociaż. To tyle. Konferencji Konami nie będę pokazywał, bo to nie była konferencja, tylko prezentacja jednej gry, na której dowiedzieliśmy się, że można koniem nasrać pod koła jeepa i ten zacznie robić piruety, taki poślizg na piaszczystej drodze wpadnie. No i przydługi wywiad z największym fanem Andrzeja Wajdy w Japonii. Ale Metal Gear Solid 5 Phantom Pain będzie dobre. Wszystko na to wskazuje, że będzie bardzo dobre. Mimo tego totalnego absurdu, ale to jest Metal Gear Solid.